Lokalnych artystów warto promować i skutecznie robi to Centrum Artystyczno-Kulturalne Zamek. To miejsce widziało już wiele wystaw i wielu artystów, ale prace Roksany Zagórnej pojawiły się po raz pierwszy. Odium Sui et Jokalia, bo tak właśnie brzmi tytuł wernisażu, to zbiór debiutanckich dzieł młodej malarki. Wernisaż, choć na chwilę, pozwolił zajrzeć w głąb duszy i myśli Roksany.
W takim luźnym tłumaczeniu tytuł oznacza samonienawiść i bzdety. Już tłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że jest to moja pierwsza wystawa i chciałam w niej pokazać różnorodność moich prac, czyli właśnie od tych emocji, głównie negatywnych, aż po zainteresowania, różne bzdety, różne takie mniejsze, większe przemyślenia. Po prostu pomieszać to wszystko.
Uczucia i przemyślenia. Z nich właśnie powstały prace artystki. Obrazy zostaną w Zamku Piastowskim do dwudziestego czwartego kwietnia. Warto odwiedzić w tym czasie zamek, by przekonać się, co kryło się w głowie artystki.